Dziś, po trudzie żniw, nadszedł czas dziękczynienia. Dożynki to święto rolników połączone z dziękczynieniem Bogu za zebrane plony, będące uwieńczeniem ich całorocznego trudu. Pragniemy darem wspólnej modlitwy wyrazić naszą wdzięczność ludziom pracującym na roli. Ich codzienny wysiłek pozwala nam spożywać dobrą i zdrową żywność. Jako chrześcijanie zdajemy sobie sprawę, że nie moglibyśmy się cieszyć obfitością plonów, gdyby nie Stwórca, który jest źródłem wszelkiego dobra na ziemi.
Kochani moi, ta dzisiejsza Ewangelia to jakby nawiązanie do uroczystości, które przeżywaliśmy w tym tygodniu. Wielki opinogórski odpust Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. I zaraz potem w niedzielę czytamy słowa, gdy pytają uczniowie: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? A więc pytają uczniowie: Panie, czy tylko nieliczni będą w niebie? My, pamiętając uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, wpatrujemy się w niebo i pytamy: a co z nami, Matko? A co z nami, którzy tu pozostajemy? Jaki będzie nasz los? Kiedyś w jednej wiosce bardzo smutne wydarzenie. Umarła matka pięciorga dzieci. Umarła, rodząc to najmłodsze. Jedno z nich, dzieci jak to dzieci, popłakały. Najmłodsze nawet dobrze nie wiedziały, co się stało. Myślę, że poczują, poczuły stratę dopiero wtedy, gdy następnego dnia nie było komu ucałować ich, pogłaskać ich. I było zimno w kuchni, bo nikt obiadu nie ugotował. Jedno z nich, bodajże Staszek, wychodził na drogę i patrzył w stronę, w którą odprowadzona była matka.
Ojciec któregoś dnia nie wytrzymał i powiedział: Staszku, co tak ciągle wychodzisz i patrzysz w tą stronę? Albo widzi tata, czasami wydaje mi się, że mama wróci. Co miał zrobić ojciec? Wziął syna na ręce, przytulił, bo mama nie powróci. My wpatrujemy się ciągle w niebo za naszą matką, bo chcemy być tam, gdzie jest ona. Czy niebo jednak to luksus dla nielicznych? Święty Ireneusz powiedział, że chrześcijanin powinien być twardy jak kowadło. Nie dlatego, że tępy jak kowadło, tylko twardy jak kowadło. Gdy młot kowala uderza, a życie będzie w nas uderzać, to wtedy on się odbija od nas. A jesteśmy tak mocni swoją wiarą, że wytrzymamy. To jedna z dróg, ale pewnie dla, nie dla większości z nas. Nie jesteśmy aż tak twardzi jak kowadło. I jakże łatwo nas zranić. W jednym z kościołów Rawenny znajduje się piękny fresk przedstawiający niebo. Pośrodku tego fresku jest krzyż i postać Jezusa, a naokoło jest dziewięćdziesiąt dziewięć gwiazd. Ktoś kiedyś policzył i zastanawiano się, dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć gwiazd w czwartym wieku, czyli jeszcze sporo zanim chrześcijaństwo w Polsce zostało przyjęte, ktoś umieścił na tym niebie. I przypomniał sobie przypowieść o dziewięćdziesięciu dziewięciu owcach, które były dobrymi barankami, o jednej owieczce, która się zagubiła. Tą brakującą gwiazdą w tym niebie jesteś Ty, bo niebo nie jest tylko dla tych właśnie twardych jak kowadła, które idą niewzruszenie, cokolwiek by się działo, ale, ale niebo jest również dla tego łotra, który pod krzyżem wyznał swoją wiarę. Dobry łotr wiszący na krzyżu obok Pana. Jakże poznał, że to Zbawiciel jego. Wystarczy, że spojrzał. Ten dobry łotr wiszący na krzyżu, który jakby chciał wówczas do Jezusa powiedzieć: Panie, ja jestem otchłanią przepaści, bo moje grzechy, bo moje zło, jestem otchłanią przepaści. Ty jesteś pełnią, Ty mnie napełnij sobą. I stał się świętym. Świętym, jedynym kanonizowanym wprost przez Chrystusa Pana. Niebo nie jest tylko zarezerwowane dla twardych, żelaznych katolików jak kowadło, ale przede wszystkim niebo jest dla każdego z nas. Jest chlebem powszednim.
Jesteśmy tą brakującą gwiazdą. Jakże się dostać na ten gwiazdozbiór do nieba? Kto nam to drzwi nieba otworzy? Przez trudy do gwiazd. Per aspera ad astra. Przez trudy do gwiazd idziemy. Walcząc codziennie z przeciwnościami losu o prawość, o uczciwość naszego sumienia. Drodzy rolnicy, przez trudy idziecie do gwiazd. To nie jest tak, że ksiądz oparł się o ambonę i się wymądrza, a nie zna pracy rolników. Pewnie, choć moi rodzice nie posiadali gospodarstwa, ale przecież dziadkowie tam jeszcze pod Lwowem to gospodarstwo mieli. A później, kiedy ich stamtąd wypędzono, dano im te pięć czy sześć hektarów piachu, tam mieli sześćdziesiąt hektarów, te, te pięć czy sześć dali pod Golubiem Dobrzyniem. Przecież trzeba było pomagać, jeździć. Pamiętam, weszło się na pole dziadkowe rano, gdzieś tam zarośnięte te buraki równo, że nie było ich widać i trzeba było każdego przerwać, dotknąć. Ja to mile wspominam. Mile wspominam czas żniw, kiedy człowiek się zmęczył, ale to wszystko było takie piękne, sensowne i ludzie spotykali się ze sobą, bo przychodziła maszyna i trzeba było jeden drugiemu pomóc. To nie tak, że kombajn przeleciał przez pole. Trzeba było się naprawdę pochylić i każdy worek, gospodarz wiedział, ile ma zboża, bo każdy worek na strych wniósł. Kochani moi, to trud wielki, niezmierny, który dopełniliście dla nas wszystkich i dzisiaj za to wam dziękujemy. Bo chleb nie bierze się z Markredo, ani z innego supermarketu. Chleb to się bierze z waszych rąk, z waszej pracy. On nie urósł w magazynach sklepu, jak niektórzy myślą. Wypracowaliście chleb dla nas. Dlatego dzisiaj my, zjadacze chleba, te wasze dłonie chcemy najpierw pocałować, podziękować, a również tą mszą świętą, że nas żywicie. Kochani, jednakże myślę, że również inaczej pewne rzeczy wyglądały i o tym też trzeba powiedzieć. Kochani moi, narzekamy, że pogoda zła, że nie zabraliśmy jeszcze, że ziarno byle jakie. Ale kochani, czy też jesteśmy do końca uczciwi względem Pana Boga? Kiedyś dla gospodarza to było niemożliwe, żeby w niedzielę gdzieś tam, no chyba że siano na polach.
Że zboże na polach. Dzisiaj niestety niejednokrotnie gnój jest wywalany w niedzielę na polach. I słuchajcie, czy jest to właściwe? Czy zapominamy o tym, czego uczyli nasi rodzice, dziadkowie? Czy jest to rzeczywiście konieczne? Czy nie jest to ujmą dla Pana Boga? Czy razem z Panem Bogiem siejemy te ziarno? Ilu z was przyjdzie ósmego września już niedługo, żeby te ziarno zostało pobłogosławione do siewu? Kochani, trzeba nam wracać do naszej mocnej polskiej tradycji. Jeśli ją zatracimy, kimże się stajemy? Wyrobnikami na własnych polach? Czy nas to naprawdę satysfakcjonuje? Satysfakcjonuje? Trzeba nam więcej chcieć, ciągle więcej wymagać od siebie. Ta praca ma być pobłogosławiona. Nie ma być wydarciem ziemi za wszelką cenę. Nie. Ma być dla nas błogosławieństwem i darem. Jeden powie, mam pięć hektarów ziemi. Drugi powie dziesięć, a drugi powie dwieście. A ja wam powiem, że ta ziemia należy do Pana Boga. A my jesteśmy dzierżawcami tej ziemi. Jesteśmy tylko jej dzierżawcami. Ta ziemia przetrwa, gdy nas nie będzie. I to Pan Bóg daje zasiew i siłę wzrostu i to, że staje się ziarnem. O tym nam nie można zapomnieć. Dzisiaj pewnie wielkie przemiany na wsi. I nie ma już takich wiosek tradycyjnych, gdzie pachniało pieczonym chlebem, gdzie sąsiedzi spotykali się wieczorem posiedzieć na ławeczce, na ławeczce, zresztą w różnych celach. Pewnie gdzieś to wszystko nam zaniknie, ale nie może zaniknąć nam nasza więź. Dobrze, że tu jesteśmy. Rozejrzyj się, popatrz. Twój brat i siostra obok ciebie. Łączy nas jeden chleb. Panowie, państwo, starostowie ten chleb za chwilę przyniosą do ołtarza. Każdym ziarnkiem tego chleba jesteś ty, ten chleb nas łączy. Jesteśmy dziećmi jednego Boga. Żywi nas jedna ziemia. Jesteśmy jedną rodziną. Nie kłóćmy się, nie wadźmy, nie sprzeczajmy się ze sobą, bo to nie ma najmniejszego sensu. Bo chleb musi być chlebem bez zakalca. Z zakalcem nie smakuje niedopieczone gdzieś tam ciasto, które myślało sobie, a wyrosnę ponad inne chleby i będę ważniejszy. Tam wszyscy z tamtej strony pewnie co niektórym też się wydawało, że są ważniejsi.
Ziemia okazała się ważniejsza. Kochani moi, cieszę się, że tu jesteście. Ja, wnuk rolników, ze dziada, pradziada. Cieszę się, że tą waszą pracę udało mi się w młodości poznać, bo ją bardzo dzięki temu również szanuję. Tak samo, jak szanuję każdego z was. Amen.
Polska jest naszą ojczyzną i matką. Prosimy Cię, aby rządzący naszym krajem i narodem na każdym szczeblu pełnili tę funkcję uczciwie i sprawiedliwie.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Panie, praca na roli jest ciężka, ale i piękna. Prosimy Cię, aby rolnicy i wszyscy, którzy gospodarzą na ziemi, cieszyli się obfitymi owocami swojej pracy.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Dziękuję wszystkim obecnym gościom, wszystkim, którzy przygotowali przepiękne wieńce dożynkowe, państwu starostom weselnym, chciałoby się weselnym, daj Boże, w każdym razie starostom dożynkowym za właśnie tą reprezentację nas wszystkich.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfity plon. Bądź uwielbiony za przyniesione tu owoce ziemi i pracę rąk ludzkich. Pobłogosław te wieńce żniwne, owoce, warzywa i kwiaty. Spraw, Panie, aby nikomu nie zabrakło w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich pracujących na roli. Naucz nas dzielić się swoimi darami z każdym, kto znajdzie się w niedostatku, abyśmy zasłużyli na uczestnictwo wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Co się krwią Chrystusa stało, z domu jego winnych ran pochodzi. Jak ten chleb, co złączy złote ziarna, Panie, miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączy złote ziarna, Panie, miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. O pasterzu, zgromadź w jednej swej owczarni zabłąkane owce, które giną. Nie ten Kościół zbierz na nowo i przygarnij, byśmy jedną stali się rodziną. Jak ten chleb, co łączy złote ziarna, Panie, miłość złączy nas ofiarna.